Siedzę. Jest godzina piąta, tam ileś tam. Siedzę i włączyłem światło i poluję na komary, bo już mnie wściekły. Mam taką rakietę z przyciskiem tutaj takim, o, który powoduje prąd i mam zabić komara. A niestety jest dużo rzeczy tutaj, nie mogę się zamachnąć. A ta kurwa i tak gdzieś uciekła. Ale jest tu ich więcej. Jednego zabiłem na podłodze, bo tak skakał. A drugiego widziałem, że usiadł na poręczy, ale nie było jak to go pacnąć. I uciekł. Także do kitu jest ta noc. To już, to już druga z kolei noc. Kurczę. Skaleczyłem się wczoraj. Biorę na słuch te bzęczenie jego. Komar wydaje wysokie dźwięki jak leci i to go słyszę. Wystraszył się i się nie pokazuje. Poprzedniej nocy wydaje mi się, że zabiłem trzy, ale tylko jednego znalazłem. Ale była chwila, że trzy naraz mnie zaatakowały. Przegrałem. Bo ich choć przynajmniej jeden mnie ukąsił. A, ani, ani żadnego nie zabiłem.
Uderzyłem w tego, co zabiłem. Usiadł mi na policzku prawym. I, i one wszystkie później leciały mi do tego policzka prawego, bo prawdopodobnie poprawia, poprawiłem ukrwienie. One to, one to wyczuły. Hmm. No dobra, wyłączę kamerę i dalej będę polował. Ciekawe, w ciągu dnia one nie polują. Gdzieś się ukrywają. No dobra, roz-, rozłączam.